Temat dnia, witamy Andrzej Kozera i Jan Bodakowski, politolog, felietonista, dziennikarz, publicysta. No mógłbym jeszcze wymieniać. Janku, dzisiaj porozmawiamy o pandemii, bo gdzieś znalazłem, nie wiem, czy to nie jest kaczka dziennikarska, taką propozycję rządu. No nie jest to program na szczęście do dotacji, ale zachęca do, do podróży do lasu w długi weekend, podróż do lasu. Jeżeli hotele pozostaną zamknięte, a zostaną zamknięte, to cała rodzina, nocleg pod chmurką, taki jest jakby temat tego, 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 tej propozycji. Ja, ja już przestaję powoli rozumieć, co tu się dzieje.
Znaczy, wydaje się to jak kaczka dziennikarska, ale powiem szczerze, że jakby ktoś mi półtora roku temu powiedział, że nie będzie może, że w Polsce PiS zakaże organizowania demonstracji, że Jan Pospieszalski będzie wywalany z telewizji publicznej, bo ośmielił się rozmawiać z naukowcami, którzy mają poglądy sprzeczne z oficjalną, jak to pani Lichocka stwierdziła, linią polityczną partii, że jedni z, nie będzie w ogóle debaty z naukowcami, którzy mówią rzeczy sprzeczne z oficjalnym przekazem rządu i mediów i opozycji, to bym w to nie uwierzył, więc boję się, jak teraz słyszę, jak nawet usłyszę jak najbardziej absurdalny pomysł, to boję się, że ten pomysł może być pomysłem prawdziwym.
Jest prawda.
I, i to jest taki mój, moja duża obawa. Co do lasu, ja wszystkich zachęcam, chodźmy jak najwięcej do lasu, bo do tej pory we wszystkich opracowaniach dotyczących zdrowia, całej publicystyce dotyczącej zdrowia podkreślano, że takim fundamentem zdrowia jest aktywność fizyczna na świeżym powietrzu, że musimy się ruszać, musimy się oddychać. Miejmy nadzieję, że ten wy-, wyjazd do lasu nie będzie związany z tym, że trzeba nosić maseczki w lesie, bo tak, na, na szczęście ja z tego korzystam, mam, mam tą, e, pomimo tego, że mieszkam na przedmieściach Warszawy, to mam dostęp do dużego kompleksu leśnego, jak chcę sobie pochodzić parę godzin w jedną, drugą stronę, to mogę sobie pochodzić i, i to jest wspaniałe.
Nie, nie, nie. W lesie nie, nie trzeba mieć maseczki. W lesie nie.
E, I, i zachęcam wszystkich. Natomiast też tak mi się przy... Ja zobaczyłem chodząc, chodząc po lesie, e, tutaj w, w okolicach wokół Warszawy, że życie Polaków właśnie przeniosło się do lasu. Ja widzę coraz więcej, coraz więcej ludzi chodzących na spacery, wychodzących do lasu, całe rodziny.
Rowery,
Mnie to strasznie cieszy. Szkoda, że to jest wynik tej, tej patologicznej walki bezsensownej moim zdaniem z, z kowidem. Ale tak to, tak to wygląda. Przypomina mi się bardzo dawno temu w, w takim kwartalniku Fronda był taki komiks o tym, taki science fiction komiks, o tym, jak to wszyscy patrioci z różnych lat spotykają się w lesie i takim centrum polskiego patriotyzmu jest las, gdzie wszyscy się ukrywają i, i partyzanci od, od Mieszka poprzez powstańców styczniowych, Armię Krajową, aż do takich latających z laserem, tam, tam się spotykają.
prorocze wizje. Prorocze.
Ja właśnie tak szedłem ostatnio przez ten las, widzę te tłumy ludzi, tutaj jakiś piknik, tu coś piją, tu coś jedzą, tu dzieci się bawią, konie, psy i, i doszedłem do wniosku, że, że po prostu coś, coś było w tym, tym, że po prostu całe życie, że PiS nas tak przepędził do tego lasu. Normalnie po prostu wszyscy znowu do lasu poszli.
Boję się, powiem szczerze, Janku, boję się o zwierzęta i o faunę, o florę, bo jak tak wszyscy, cała cywilizacja wejdzie do lasu, to już człowiek nieźle narozrabiał. Człowiek stworzył sobie miasta, w których nie może żyć, więc z tych miast, w których nie może żyć, przeniesie się do lasu.
Ale znając, znając obecne trendy, mamy ten, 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 to, że bardzo dużo zwierząt z lasów przenosi się do miast, dziki latają, hasają po, po miastach, więc pewnie, pewnie jakaś taki konstans będzie zachowany, natomiast y, powrót do natury na pewno się nam przyda i powiem, że nawet ideowo może się przydać.
Ziemianki, eko. Do miasta, tak. Pousuwali.
Oczywiście może być to niebezpieczne, bo przypomnijmy, że cały ruch narodowo-socjalistyczny, nazistowski, niemiecki, to się zaczął właśnie od chodzenia po lesie, od y, różnych grup młodzieżowych, romantycznych, które chodziły po lesie, y, odkrywały tą, tą pierwotną naturę, powrót do natury, powrót do e, germańskiej przeszłości.
Bosów germańskich, tak, prawda?
E, z całego, c, takiej męskiej solidarności, tam były jakieś tęczowe klimaty też.
Her...
No i ekologia, no przypomnijmy, że Adolf Hitler sam był weganinem, który niewątpliwie o wiele bardziej kochał zwierzęta niż ludzi. No i to, to może być niebezpieczeństwo, natomiast ja bym zaryzykował, idźmy do lasu, tylko wolałbym, żebyśmy wrócili, żebyśmy przestali kontynuować tą, tą politykę, którą rząd uważa za słuszną, część naukowców uważa za słuszną, ja i, i część, inna część naukowców uważa za wyjątkowo szkodliwą. I wolałbym, żebyśmy mogli po prostu normalnie żyć i chodzić do lasu nie dlatego, że nas przepędzono do tego lasu, tylko dlatego, że mamy po prostu ochotę do lasu chodzić.
I to jest fajna puenta. Natomiast druga część naszej rozmowy, też oczywiście związanej z kowidem, to są szczepionki. E, rząd wpadł na pomysł.
A, ale może zróbmy, mam po, propozycję, zróbmy drugi odcinek, czy wolałbyś w tym samym?
Nie, wolałbym tym samym pociągnąć, bo, bo to się wiąże, wiesz, bo rząd wpadł na pomysł, żeby szczepić szybciej, to będziemy szczepieni podwójnymi rocznikami.
W tym samym, dobrze, to idźmy, idźmy.
Czyli na przykład, nie wiem, od poniedziałku będzie szczepiony rocznik siedemdziesiąty pierwszy i czterdziesty dziewiąty na przykład, tak strzelam. Chodzi o to, y, oczywiście pod koniec dnia, y, jeżeli ktoś zechce się zaszczepić, a ma samochód, może zadzwonić do jednego z punktów szczepień i zapytać, czy są jeszcze wolne szczepionki i żeby te szczepionki się nie zmarnowały, podjechać w ciągu godziny, będzie zaszczepiony. To jest, to mi też rzeczywiście przypomina trochę Orwella, bo, bo ja nie jestem w stanie zweryfikować na dzień dzisiejszy, czy te liczby podawane o tych milionach już zaszczepionych i tych ludzi podjeżdżających i w sposób zupełnie bezhigieniczny, wystawiających ramię w punkcie drive and take me your hand and I give you one, one szczepionka.
Drive and Truck.
Drive and drug, o, drive and drug. Dla mnie jest to po prostu czysta, czysta fikcja. Ja nie jestem covidosceptykiem do końca, natomiast jeżeli, bo rozmawiałem z paroma osobami, które przechorowały rzeczywiście, ja im wierzę. Ja pewnie też przechorowałem, może nawet nie wiedziałem. Chodzi o coś innego. Tak jak mówisz, przestawienie całej gospodarki i całego społeczeństwa na tryb pandemia powoduje ogromne straty. I teraz mamy trzy szczepionki na rynku. Astra Zeneca, Pfizer i jeszcze tam jedna jakaś jest. To za chwilkę, bo ty masz raport otwarty, to powiesz. I przychodzą ludzie i mówią, że na przykład nie chcą być szczepieni AstraZeneką. Mogą przyjąć każdą inną, byle to by nie była AstraZeneca. Co na to mówi raport?
E, raport, który miałem otworzyć, ale nie zdążyłem otworzyć, bo mi nie powiedziałeś.
Aha.
E, ale z tego co pamiętam, jest taki think tank, czyli taki ośrodek doradczy, e, który się nazywa Warsaw Entertainment Institute w Warszawie. On jest związany, podejrzewam, z Związkiem Przedsiębiorców i Pracodawców. I jeden ze znanych lekarzy jest autorem, który, który się wypowiada na, na temat, na temat pandemii, jest autorem tego raportu. W tym raporcie jest dokładna informacja, że te szczepionki, które, które na podstawie amerykańskich stron rządowych, że one są w, w W procedurze badawczej. One są dopuszczone tylko warunkowo i właściwie nie są przebadane.
Ale co to oznacza warunkowo?
I więc
Znaczy, że my jesteśmy świnkami doświadczalnymi?
można odnieść takie wrażenie, że nie jest to procedura badawcza. Z tych z artykułów dotyczących tego, co jest na tych stronach amerykańskich rządowych, to jest amerykańska jaka instytucja, która zajmuje się, jak w różnych państwach są instytucje, które certyfikują różne materiały medyczne, procedury. I ona tam jest dokładnie napisane, jaki jest harmonogram badań, kiedy one się skończą. I z tego harmonogramu widać, że one się nie skończyły, tylko jeszcze dalej trwają. Też bardzo ciekawe rzeczy, że w trakcie tych badań badane były, były tylko osoby zdrowe. Nie było badań na, os-, na, na osobach, które mają cukrzycę, które mają nadciśnienie. Ja mam jedno i drugie, podobnie jak podejrzewam, że większość Polaków, tylko na osobach młodych, nie osobach starszych, więc wstrzykiwany jest w trybie takim nadzwyczajnym preparat, który nie został przebadany. Był taki wywiad z profesorem Zielińskim, w którym on na portalu Stolik Wolności, w którym on zarzucał, mówił o swoich obawach, że te substancje, to jest nowator, że część tych szczepionek to nie są właściwie szczepionki w rozumieniu tego, co myśmy mieli do tej pory, tylko to są nowe preparaty, które są mutagenami, które modyfikują do naszej komórki, wstrzykują tam fragmenty, dostaje się wirus i on wytwarza pewne substancje, które mają zwalczać wirusa, a jednocześnie zwalczają na przykład jakieś takie białko, które jest obecne w spermie, w komórkach jajowych i może doprowadzić do bezpłodności.
Bezpłodności.
Więc pojawiło się bardzo dużo, dużo różnych kontrowersji, które w ogóle nie są, nie ma ich w debacie publicznych, publicznej, nie są, nie są dopuszczone. Natomiast co do samego drive and drag, tego, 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 że się robi spektakl, to ja ci powiem, że my mamy do czynienia z takim fenomenem, że ludzie zostali zaangażowani w zbiorowe doświadczenie. Tak jak Żydzi w Stanach Zjednoczonych, którzy nie mieli nic chyba wspólnego z Holokaustem, czują się wybrani poprzez, czują się o, niedoszłymi ofiarami Holokaustu, z tymi, którzy przeżyli. Tak samo tutaj u nas poprzez propagandę medialną wszyscy, większość Polaków, która jest pod wpływem mediów, poczuła się bardzo związana z tym, z tą, z tym kowidem. Oni też, jak przechodzi każdy katar, to ma poczucie, że jest, że przeżył COVID.
I, i ludzie są bardzo zaangażowani, czują się, że biorą udział w czymś bardzo ważnym, w jakimś takim ważnym spektaklu, mogą się zapisać, pójść. E, tworzenie na przykład tych, tych szpitali w miejscach takich jak Stadion Narodowy, który w ogóle się do tego nie nadaje. W Warszawie jest pełno różnych miejsc, które można było wykorzystać na, na takie tymczasowe szpitale, które się do tego nadają. Ja byłem wielokrotnie na Stadionie Narodowym, na różnych targach, no i wiem, że to jest przestrzeń, która się po prostu do tego nie nadaje. Ale to, że to jest ogromny budynek, to jest takie teatralne, czy można pójść, stanąć w kolejce, zaszczepić się, uratować siebie, uratować innych. Zbiorowe, e, zaoferowano ludziom przeżycie zbiorowe. To jest coś...
On ma jeszcze przymiotnik narodowy.
Tak, i to jest tu
Narodowy, więc narodowe zdrowie ratujemy w ten sposób.
i tutaj po prostu wszyscy się zaangażowaliśmy. Ta, ta teatralność tego, że karetki jeżdżą na sygnałach, że musimy nosić plastikowe rękawiczki. Ja nie wiem, no, ja nie wiem, jak możemy się poprzez skórę rąk zarazić wirusem, który atakuje górne drogi, drogi oddechowe. No, nie ma.
No jak ktoś mi napluje na nos ewentualnie,
No, nie mówiąc już o tym, że jak ja mogę zakazić siebie oko z rękawiczką lub bez rękawiczki, bezrefleksyjnie dotykam, niezależnie czy mam rękawiczki, ale ludzie to noszą, wierzą, wierzą w maseczki. To wszystko jest teatralne. O tym nawet mówili sami, sami przedstawiciele rządu, którzy mówili o tym, że trzeba nosić maseczki, może nie dlatego, że one do czegoś służą, tylko żeby nam przypominały o, o, o tym przeżyciu. I właśnie my wszyscy,
to może lepiej sobie goździk w butonierce wpiąć, to też nam będzie o czymś przypominało. Albo kotwicę lepiej, kotwicę ja bym wpiął.
to jest, to nie, bo to jest tak jak w, w społeczeństwach pierwotnych były te, czy współczesnych, kiedy się szerzy neopogaństwo, amulety, talizmany, cała magia, otoczka, rytuał.
To jest walka.
My właśnie w tym wszystkim bierzemy udział. I ja się boję, że bardzo dużo ludzi nie będzie chciało przyjąć do wiadomości faktów, że zostali oszukani właśnie dlatego, że bardzo się zaangażowali w tą, ten cały proces, w, ten, w tą całą teatralność, poczuli, mają za sobą takie e, zbiorowe, pokoleniowe przeżycie i oni będą żyli tym. Ja ci powiem, że, że ja zauważyłem, że takie, takie przeżycia są bardzo ważne Nie tylko w związku z tym, co czytam o Żydach, Holokauście, dla których te, to przeżycie było ważne, ale na przykład w Warszawie dla, dla wielu osób takim przeżyciem było, było Powstanie Warszawskie, gdzie, gdzie niektórzy kombatanci w ogóle się tym nie przejmowali, żyli dalej, ale niektórzy w tej traumie byli zakorzenieni na pięćdziesiąt lat.
Dokładnie.
I tutaj będzie to to samo, że ludzie będą zakorzenieni, zniewoleni tą traumą i nawet jak będą dochodziły do nich informacje, że zostali oszukani, że e, polityka była głupia, że się rząd pomylił, to oni nie będą chcieli się z tego uwolnić. I tu jest też kwestia tego, że na przykład ja obawiam się, że powinniśmy brać pod uwagę te, to, że e, takie czynniki psychologiczne nie pozwolą też na przykład rządowi się wycofać ze swojej błędnej polityki. To jest I to nie jest problem tylko naszego rządu, tylko wszystkich rządów na całym świecie. Bardzo trudno się wyzwolić z błędów, w które się człowiek zaangażował. To taka sekta dyskusji.
Zwłaszcza, że rząd wpisuje się w ten globalny błąd, po prostu wpisuje się należy do Unii Europejskiej.
Tak, tak, tak. To, to trzeba podkreślać, że nie ma, oczywiście w Polsce jest, jest kilku posłów związanych z Konfederacją, którzy to jakoś kontestują, natomiast cała reszta opozycji, opozycji wierzy w dokładnie w ten sam przekaz i to, że wrogowie nasi, na przykład pisowcy, nie, nie będą chcieli się wyzwolić, między innymi dlatego, że także antypis popiera tą narrację i e, wszyscy są bardzo zniewoleni.
Bo nie dostaniemy od Unii pozwolenia na zaciągnięcie drogich kredytów. Prawda? Jakby nam te kredyty do czegoś były potrzebne, ale to już jest temat na inną rozmowę.
Tak.
Musimy powoli kończyć. Ja tylko jeszcze skonkluduję, że powstańcy warszawscy, do których nawiązałeś, oni przez całe życie, całe życie przeżywali traumę, bo im nie pozwolono odreagować, bo nie wolno było mówić o powstaniu bardzo długo.
Mhm.
Natomiast <clears throat> chcę Ci tylko powiedzieć, cieszę się bardzo, że nie jesteśmy w wielkiej korporacji, bo rząd wymyślił, i to już zupełnie jako puenta naszego dzisiejszego spotkania, szczepienia grupowe w zakładach pracy. Ja się czuję normalnie jak w latach osiemdziesiątych, czuję się, jakbym miał znowu dwanaście lat. Szczepienia w zakładach pracy pod warunkiem, że zakład pracy ma pięciuset pracowników, a jeżeli nie ma, to można w pięć zakładów połączyć się i utworzyć jeden punkt szczepień dla stu pracowników razy pięć zakładów. Musi być minimum pięćset, szczepionki przyjeżdżają, szczepimy wszystkich. Hulaj dusza, piekła nie ma, proszę Państwa. I z tą Tak.
Mówię ci, zbiorowe, zbiorowe przeżycie, ale podejrzewam, że, że ludzie, którzy to wymyślają, po prostu mają e, taki resentyment do tego, że były kiedyś e, te czyny społeczne i, i był maj, I wychodziłeś z tą łopatą, a koło ciebie były koleżanki, które ty byłeś młody, one były młode, one miały te jędrne piersi, te skojarzenia i po prostu wracamy do lat młodości.
Żyli w P R L-u. Tak.
Każdy chce wrócić do lat młodości. No,
Janku, ja pamiętam, jak w piątek, bo specjalnie w piątek przywozili mięso do mięsnego, stałem w wielkiej kolejce z moją mamą, gdzie tak jak u Barei w, przed sklepem meblowym Emilia, którego już nie ma, też ludzie stali dniami i nocami, zawiązywały się przyjaźnie, ludzie wymieniali y, poglądy, ludzie plotkowali, po prostu kwitło życie towarzyskie w kolejkach, tak jak mówisz, w czasie dni czynu jakiegoś społecznego, wszystko jedno, czy to był Dzień Leśnika, czy Dzień Czynu, czy pierwszego maja, czy dwudziestego drugiego lipca, nieważne po prostu. I, i ma, masz rację, to jest jakiś resentyment, taki syndrom sztokholmski ofiary wychowanej w tamtym systemie, która powraca, bo czuje się, nie wiem, przez to młodsza, może czuje się lepiej, nie wiem.
Nie wiem, to takie... <laughs> Dlatego trzeba, trzeba jednak, tu apel do wszystkich, szanowni Państwo, warto sobie podczytać trochę na temat psychologii społecznej, psychologii, bo, bo ja odnoszę wrażenie, że polska polityka i w ogóle polityka coraz bardziej globalna przestaje być polityką, która, którą można opisywać w kategoriach politologicznych sporu konserwatyści, liberałowie, ale trzeba opisywać właśnie w, w ramach psychologii społecznej, psychiatrii, bo te fenomeny po prostu są z zupełnie innej dziedziny.
Miało być piętnaście, jest dwadzieścia minut. Dziękujemy Państwu za spotkanie.
Dziękuję.
Jan Bodakowski, Andrzej Kozera. Do miłego zobaczenia. Pozdrawiam.